Cześć, mam na imię Mariusz i jestem alergikiem. Wiem, może dziwnie to brzmi, ale mniej więcej od trzydziestu lat mam problem z alergią, z katarem siennym, z astmą i z tymi wszystkimi rzeczami, które są jakby z tym związane. Coś, co powinno mi zapewnić życie, czyli powietrze, stanowi dla mnie czasami zagrożenie życia, problem. Chusteczki to jest akurat mój nieodzowny mm, gadżet, który tak naprawdę mam cały czas ze sobą, ale to jest najmniejszy problem, kiedy zużywam paczkę chusteczek w ciągu ataku alergii, ponieważ większym problemem jest to, że się duszę, czy że z nosa leje mi się woda i nie mogę oddychać. Więc tak, osoby z alergią mają ciężkie okresy w ciągu roku, ale co niektórzy ten okres w ciągu roku mają po prostu od stycznia do grudnia, w zależności od tego, co podczas testów skórnych im wyszło na, na ręce, tak? Jeżeli masz alergię, ale masz również w swoim domu układ rekuperacji, gdzie można zamontować filtry dokładne w, w rekuperatorze, to warto w okresie pylenia stosować filtry. Czy to właśnie filtr mm, przeciwpyłkowy klasy F siedem, ale też warto sprawdzić, czy czasem dla Ciebie nie będzie lepszy również i ten filtr antysmogowy nawet, tak? Czyli klasy F dziewięć, ponieważ to, co Ciebie uczula, to, co sprawia Ci problem, może być dopiero zatrzymane na tym filtrze. Więc w okresach pylenia, ja wiem, trochę to dziwnie zabrzmi, ale należałoby trochę eksperymentować, czy z jednym, czy z drugim filtrem. Skoro już masz tą, ten system rekuperacji, to go wykorzystaj tak, aby ograniczyć to, co Ciebie uczula, aby również złagodzić objawy alergii u siebie, czy u swoich dzieciaków na przykład, tak? Zaraz pokażemy, jak przeprowadzić wymianę filtra w rekuperatorze. Jeżeli chodzi o rekuperatory serii reQnet R E C, to wszystkie, filtr, wszystkie rekuperatory z tej linii wyposażone są w podwójne wejścia na filtry po stronie czerpni. I właśnie w tym okresie między innymi pylenia możemy zrobić filtrację na zasadzie podwójnej, czyli filtr wstępny czy filtr antysmogowy, lub zastąpić filtr wstępny M pięć filtrem F siedem w tym miejscu, tak? Więc jeżeli posiadasz rekuperator serii reQnet, to możesz wykorzystać właśnie ten układ filtrów w rekuperatorze, lub jeżeli nie masz takiej możliwości, tak jak na przykład jest to w przypadku rekuperatorów Easy, to możemy zastosować skrzynkę filtracyjną, gdzie to w skrzynce filtracyjnej możemy zamontować filtry dokładne, czy to właśnie filtr F siedem, czy F dziewięć. Jeżeli chodzi o wymianę filtrów w rekuperatorze, to korzystamy z aplikacji reQnet. Wchodzimy w kreator wymiany filtrów I tu korzystając z tego narzędzia wybieramy, czy chcemy mieć całoroczne, czy chcemy mieć zimowe, czy właśnie te letnie, między innymi e, tak zwane antypyłkowe. Więc przechodząc przez całą procedurę, pokazuje nam krok po kroku, jak mamy wymienić filtr w naszym rekuperatorze. Na samym końcu damy zakończ, gdzie w tym momencie resetuje nam się e, licznik. Natomiast całą procedurę mm, wymiany filtrów, zarówno w rekuperatorze reQnet, jak i Easy, zapraszam do naszego kursu e, część praktyczna, odcinek dwunasty. To tyle, jeżeli chodzi o filtry. Mam nadzieję, że będziecie je stosować i wymieniać, aby zadbać o własne zdrowie.